Jedźmy z tym koksem, kupeczki. Dobra, siemaneczko, z tej strony Dżuma PlayGames. A dzisiaj sobie zagramy w Zebra Evolution. Seria wam się spodoba. Ja już to umiem grać, bo Giraffe Evolution to jest to samo. No, Boże. To nie będę musiał tylko tego. A. Ja to wszystko umiem. Tylko że tutaj trochę jest więcej dodatków. Inaczej się tutaj trochę gra. Ale spoko, już tutaj mnie nie uczy. Tutaj będziemy sobie robić kupy, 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 kupy. Patrzcie, patrzcie. No, lol, jakie to jest nudne. Dobra. Patrzcie, jakie lagi. O, ja się cieszę. To się cieszę bardzo, bardzo. Mnie to nie obchodzi, dobra. Co to Dark Truck? No thanks. No, seria wam się spodoba. Samotna zebra. To jest tata, to jest mama, to jest synek. Ej, synek! Będzie dobrze. Synek. Lag! Ale skaczemy normalnie, jak ona wygląda. Jak ona wygląda. Synek! O, synek. A! Spadłem z łóżka. Jaka muzyczka. Lol. No e. Co to było? Aha! Tutaj mam jakieś upgrade'y. Szybciej, 3000. Mam 2,5 tysiąca. Aha, dobra. Spamujemy, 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 spam, spam, spam. Się będziemy pociąć, jak będziemy mieli trochę więcej zebr, bo to jest trochę nudne. O! Bo jesteśmy po cięciu i właśnie będziemy mieli trochę szybciej, to bo to jest trochę nudne. No, mam nadzieję, że seria się spodoba. <laughs> Jak ona wygląda?
Jak ona wygląda, boż. Jak ona wygląda. Jak ona... To mnie rozśmiesza, jak ona wygląda, taki język ma. Patrz, srebrne kupy jeszcze robi. My się widzimy po cięciu i nie jak będziemy mieli więcej, po prostu ja idę do toalety, jak to powiedzieć. Zobaczymy, co będziemy mieli dalej. 3, 2, 1, start, cięcie. Dobra, jesteśmy po cięciu, jak widzicie, nic się nie zmieniło z kurczaczków. Jakich kurczaczków? To jest trudna gra. Spamuję, spam, spam. O. Krowa. To będą nowe światy. To jest chyba ostatnia krowa. Krowa. Zebra. Te Giraffe Evolution w ogóle wyglądało jak krowa. Ale spokój, bez urazy. Po to jest chyba ta. Nie wiem. Zaraz zobaczymy. Właśnie się dowiemy. Teraz się dowiemy. No. No tak. O. Osty! To jest Illuminati. W poprzednim odcinku było też Illuminati. Tylko że Nebulusie. Illuminati! Illuminati! Nie rozumiem. Co tutaj jest? Asalt zebra? Muszę kupować zebry! Yeah! Mother hacker, mother hacker. Nie przeklinam. O! To się tak wygłupiam, dobra. Spam, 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 spam. To jest Illuminati. Boom, boom. Taka dziwna muzyczka. Taka hejla, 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 hejla. Taka muzyczka. Taka Illuminati. Taka ruskie disco. <laughs> Ruskie disco. Ale rusko disco. Ruskie disco inaczej brzmi. Krowi zad. Yeah. To za krówsko. To za lepsze iluminackie krówsko i to też. To jest najlepsze, to jest najlepsze tutaj. To też jest nawet fajne. Spoko.
No. Łączcie się. Nie chcę żadnych reklam. Aha. Aha. Dobra. Nie. Trzeba iluminacką zebrę. No. Ty. Odcinek 7 minut trwa odcinek, lol. O. W końcu się doczekałem tej chwili. Tego lepszego momentu. Later. Posty! Dwie iluminackie krowy tworzą oto nowy świat! Co to jest? Co to jest? Jak ona ma język? O. Tu jesteśmy na tym? Nie. Aha, to zaraz idziemy tu. No, dwie buty. Ale fajne. Ale teraz musimy oczywiście zbierać na nową zebrę. Tu już mamy wykrzyknik. I możemy kupywać oto zebry! Te iluminackie zebry. No. Będą takie hajla, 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 hajla. Aha. Iluminackie krowy. Potrzebuję dużo normalnych. Z normalnych też można stworzyć normalnie dużo sumę. Aha. Bo będziemy mieli potem biliony, miliony, kurde. Nie chcę ciebie, ja chcę ciebie. Jej, dziwoląg. Aha.
Dobra. Lag. Kupujemy sobie to. Ja dobrze wiem, co robię. Będziemy mieli dziwoląga! To jest najlepszy dziwoląg. Ja sobie latam, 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 latam po całym świecie. Dobra. Boże, Boże. Ściągnijcie sobie, będziecie mogli sobie też pograć. To tych gier serię. No. I Święte Krówsko. Illuminacja. Osty! Najtrudniej te krówsko uzbierać. To jest iluminacja. Baby zebra, baby zebra. Kurde, nie śpiewajcie mi tutaj hajla, hajla jakiegoś. No. Dobra. No. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Trzymajcie się i cześć!